Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of
Cześć, witam się z Wami na kanale Bujdo Beauty. Zapraszam Was dzisiaj na vloga, w którym nie tylko pokażę moją pracę, ale też co robię dookoła tego, żeby pracować tak jak teraz pracuję. No i między innymi wybrałam się, słuchajcie, na studia podyplomowe z kosmetologii estetycznej, o których opowiem więcej i szerzej w następnym filmie, może nie w następnym, ale w którymś z kolei, ponieważ wiele jest zapytań o to, jak takie studia wyglądają, kto na takie studia może iść, czego się dokładnie uczymy, ile to kosztuje, wszystko co związane z tymi studiami, więc spokojnie będzie osobny film, tam o wszystkim opowiem, a dzisiaj tylko takie przebitki z mojego dnia, więc teraz już podjechałam na uczelnię, zaczynamy zaraz zajęcia, mam jeszcze 10 minut, a później jadę do pracy i z pracy też Wam coś jeszcze pokażę, więc zaczynamy tego vloga.
oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give.
Okej, ja już jestem w miejscu. Chciałam Wam pokazać, słuchajcie, jeszcze przy okazji, jak tutaj mnie widzicie, taki sweterek, który ostatnio upolowałam, wiecie gdzie? W lumpku. Wybrałam się właśnie ostatnio do lumpeksu, dawno mnie tam nie było i upolowałam taki sweter ze świetnym składem. Jest wiskoza, nylon, wełna, len, angora, kaszmir i bawełna. Także naprawdę fajny skład, bardzo mięciutki. I jeszcze jakiś super w ogóle patent. Pierwszy raz się z czymś takim spotykam. Ten kołnierzyk jest odpinany całkowicie, więc to sobie piorę spokojnie ręcznie, a kołnierzyk biały zakładam dopiero kiedy ubiorę to i dzięki temu cały podkład nie ląduje na białym kołnierzyku. Świetne. No dobra, jak już o ciuchach, to jeszcze Wam pokażę moje nowe dżinsy. Kupiłam je sobie w Lee. Podlinkuję, jaki to jest dokładnie model, takie z rozszerzonymi nogawkami, ale to jak w tych spodniach wygląda tyłek.
Oh,
Tos. Pomijam fakt, że wczoraj cały dzień sobie obiecałam, że zrobię sobie paznokcie. Wstyd. <laughs> Idę. No i teraz patrzcie. Ściągam sobie najpierw to. I teraz nie zostaje na tym podkład. Genialne. No, ja już jestem przebrana. Założyłam swój fartuszek numer 4 i lecimy na praktyczne zajęcia. Okej, ja już jestem po zajęciach, jadę właśnie w takim dosyć korku, więc nagram Wam się, co tutaj u mnie słychać. Jestem też godzinę po zabiegu mezoterapii mikroigłowej i może Wam się wydawać, że moja twarz po prostu tutaj miała tylko zrobiony jakiś peeling. Otóż moja skóra tak od jakiegoś czasu reaguje, że ona dosyć szybko się goi i jest to za sprawą tego, że ja po prostu bardzo fajnie sobie tą barierę hydrolipidową odbudowałam, ale też uwaga, ja poprosiłam o mały wysuw igieł. Tam było dosłownie 0,5, w niektórych miejscach było 1, ale to, jak bardzo wysuwa się igła, niewiele czasem ma wspólnego z tym, jak dużo tej igły się wbija w skórę. Zwłaszcza, no zresztą to jest oczywiste jakby, nie? Skóra też się ugina pod igłą, więc to nie zawsze po prostu się wbija tam tego tyle, ile nam się wydaje.
No i co? Moja skóra delikatnie krwawiła, bardziej była zaczerwieniona. Mamy godzinę po zabiegu, efektu, czy efektu, no efekt jest, no ale nie widać tego aż tak bardzo na skórze. I dobrze, bo ja nie chcę mieć takiego mocnego mikronakłuwania. Poza tym mam też ochotę przetestować sobie właśnie to, o czym dzisiaj mówiła pani doktor, że mezoterapię mikroigłową warto powtórzyć w okresie od 7 do 10 dni od ostatniego zabiegu. I takie 3 zabiegi co 7-10 dni sobie wykonać, żeby zwiększyć efekty. Szczerze mówiąc, słyszałam o tym pierwszy raz, ale tutaj chodzi o ten czynnik TGF, który ma się utrzymywać na wysokim poziomie, a on właśnie, ten poziom tego czynnika TGF spada po 7 dniach. Więc jeżeli my zaprzestajemy robić tę mezoterapię i robimy na przykład ją dopiero po miesiącu, to tak naprawdę zaczynamy sobie to wszystko od nowa. Przynajmniej tak to wygląda w teorii. Jak to jest w praktyce, zobaczymy. Za 10 dni na pewno sobie wykonam kolejną mezoterapię, a dzięki temu, że nie przeorałam się tak dzisiaj przeokrutnie, to na pewno nie będę miała obaw, żeby ten kolejny zabieg zrobić. Bo ja zawsze byłam taką zwolenniczką, żeby tego stanu zapalnego nie utrzymywać tak długo i zanim takie techniki będę stosować na moich klientkach, no to chcę sobie to przetestować oczywiście na mojej twarzy. I co? Jeżeli chodzi o to, czy pracować ze znieczuleniem, czy bez znieczulenia, pani doktor nam mówiła, że ona szczerze mówiąc i tak, i tak wykonuje te zabiegi. Są osoby, które bez znieczulenia tych zabiegów nie są w stanie znieść, więc no żeby te zabiegi jednak jakoś szły u tych niektórych osób, no to się wykonuje znieczulenie. Wiadomo, że trzeba trochę mocniej wtedy nakłuwać, bo naczynia krwionośne się chowają. Czy to jest dobre dla tkanki, czy ona nie będzie zbyt mocno straumatyzowana? No w mojej ocenie tak, niektórzy sądzą inaczej. Trochę dłużej się wtedy ta skóra goi, jeżeli ją tak mocno ponakłuwamy. Ale efekty zabiegowe są właściwie porównywalne. No w każdym razie ja wolę pracować bez znieczulenia i tak mocno tej tkanki nie traumatyzować. Jezu, co dzisiaj tutaj się dzieje na tej ulicy? Ja nie wiem. Na szczęście wyjechałam trochę wcześniej, więc będę miała dużo jeszcze czasu przed pracą, a muszę tam sobie pochować różne karty zabiegowe, bo ostatnio to już zostawiłam. Powiedziałam, że jak dzisiaj przyjadę, to to zrobię, a nie lubię tego robić. Nie lubię. Słuchajcie, a tak jeszcze w temacie mezoterapii mikroigłowej, to ostatnio mi się zepsuł pen. To jest ten Dr. Pen M8 bodajże, ósemka w każdym razie, nie wiem czy M8 czy V8. A ja jeszcze sobie ostatnio zamówiłam tyle kartridży do nich. Po prostu byłam zbyt szybka i nieuważna i nieostrożna. Włożyłam sobie kartridż, jakoś bardzo mocno tam zaczęłam mieszać i po prostu uszkodził mi się pen. I teraz on, nie wiem, czy działa, czy nie działa, w każdym razie igła się nie wysuwa.
No ale nic się nie dzieje bez przyczyny. Ja już od dłuższego czasu myślałam nad tym, żeby zmienić sobie urządzenie do mezoterapii mikroigłowej. Teraz tylko pozostaje kwestia tego, jakie urządzenie wybrać. Chciałabym, żeby to było urządzenie bardzo dobrej jakości, żeby igły były też oczywiście bardzo dobrej jakości, żeby maszynka zbyt mocno nie drgała, zwłaszcza na boki. No i idealnym wyborem byłby oczywiście Dermapen 4.0. Urządzenie kosztuje około 12 tysięcy. Bardzo mocno się zastanawiam. Na grupach poczytałam jeszcze o innych penach, na przykład o Dermafusion Platinum bodajże. No, tylko to są już urządzenia medyczne. Wiadomo, że teraz weszła też taka ustawa, która zabrania promowania takich zabiegów, więc już na przykład nie będę mogła się zareklamować tym, że taki zabieg wykonuję. Znaczy mogę mieć to gdzieś tam w ulotce, ale nie mogę na przykład pokazać Wam później zabiegów z użyciem Dermapen 4.0, gdzie na tym urządzeniu mogę Wam pokazywać zabiegi, co jest generalnie lekkim absurdem. No ale tak wygląda obecnie prawo w naszym kraju, zresztą nie tylko w kraju, ale w większości krajów europejskich. Właściwie u nas nie jest jeszcze tak najgorzej, jeżeli chodzi o te obostrzenia. No nic. Nie wiem, czy to wyrzucę, czy to sprzedam, czy to z tym zrobię. To na pewno dam jeszcze mojemu mężowi, może coś z tym zrobi. No a ja już się rozglądam za jakimś nowym urządzeniem. Jeżeli pracujecie w branży, to możecie mi napisać, jaki pen polecacie. Tylko tak, żeby to już nie był Dr. Pen, żeby to nie były takie peny, wiecie, pitu pitu z AliExpress, tylko żeby to były fajne peny naprawdę dobrej jakości. No i zwłaszcza tu chodzi o te igły, które są dołączane do, czyli te kartridże, żeby były dobrej jakości, które się zbyt szybko nie tępią. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Włączam urządzenie. Jak widać, dźwięk jest, wszystko pracuje. A igły się nie wysuwają, tylko są w jednym miejscu. Także żegnajcie, a właściwie żegnaj.
You're channeling wind and rain.
Zaczynamy pracę.
Baby, you give me midnight.
Ja już jestem po pierwszym zabiegu. Robiłyśmy sobie dzisiaj jeden z tych zabiegów marki Estgen. To jest dokładnie program pierwszy rozszerzony, czyli dodałam sobie kwasy. A jeżeli chodzi o kwas, który robiłyśmy, no to tutaj mamy kwas pirogronowy, kwas mlekowy, kwas traneksamowy. Tak więc super mieszanka rozjaśniająca przebarwienia, działająca też właśnie sebostatycznie, bo mamy tutaj kwas pirogronowy, który też się sprawdza przy takich cerach trądzikowych. Zabiegów dobrze by było wykonać ze 3, ale skóra fajnie reaguje. Generalnie skóra lubi kwasy, więc całkiem możliwe, że następnym razem połączymy sobie to już z mikroigłówką. Mam nadzieję, że już na nowym urządzeniu. No a co do tych takich właśnie programów marki Estgen, no to fajnie dla osoby, która zaczyna, bo ma wszystkie tutaj zabiegi rozpisane, jak co, jaki produkt użyć po sobie, więc te Te procedury są po prostu tak fajnie przemyślanie stworzone, tak żebyśmy my nie miały problemu z tymi wszystkimi kosmetykami, jak je użyć, w jakiej kolejności, do czego, w jakich przypadkach, więc to jest na plus. Dobra, teraz będę robić usta i zobaczymy się prawdopodobnie już po ustach, bo jeżeli chodzi o takie zabiegi, to nie mogę nic pokazywać. A tutaj taki mały disclaimer, bo nie wiem, czy wiecie, chyba Wam jeszcze nie mówiłam, no oczywiście, że nie mówiłam, bo to jest taki mój top secret, o którym muszę w końcu Wam powiedzieć, że będę właśnie tworzyć niedługo takie karty zabiegowe. To jest taka wersja beta, bo już wiem, co muszę w tej karcie zmienić, żeby mi się lepiej pracowało. I takie gotowe karty już wydrukowane, ładne, do Waszych gabinetów będą mogły już niebawem trafić. Jestem na etapie właśnie poprawek tych kart zabiegowych, zaleceń pozabiegowych po każdym zabiegu właśnie z kosmetologii estetycznej, czyli na przykład mezoterapia, kwasy, stymulatory, usta, co tam trzeba robić, a czego nie wolno po zabiegach robić. No i oczywiście karty zabiegowe, zgody zabiegowe, wszystko to będzie dostępne u mnie na stronie Bujdo Beauty, ale potrzebuję jeszcze troszeczkę czasu, już się nie mogę doczekać. Dajcie w ogóle znać, czy jesteście zainteresowani czymś takim, czy chcielibyście w ogóle nabyć takie karty, bo jak ja tworzyłam te karty, to naprawdę mocno się napracowałam i szczerze mówiąc chciałabym, żeby ktoś to za mnie zrobił. Ok, ja już mam skończoną pracę, zrobiłam właśnie usta, miałam przepiękną dziewczynę, młodą, jędrne usta, ładny kształt, więc te usta musiały wyjść ładnie. Pokażę Wam tylko przed i po, bez twarzy, tylko usta. No ja jestem bardzo zadowolona z nich. Zobaczymy się oczywiście za miesiąc, czy wszystko jest w porządku. No i co? Lecę do domku. Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami w dniu kolejnym. Ja wiem, że miałam tego vloga już kończyć, ale jako że jadę na drugi dzień zajęć i mamy dosyć ciekawe zajęcia, bo będziemy sobie dzisiaj mówić o pielęgnacji koreańskiej, czyli takiej pielęgnacji 10-etapowej, no to stwierdziłam, że zabiorę Was ze sobą i pokażę Wam, jak takie zajęcia wyglądają. Ja na poprzedniej podyplomówce z kosmetologii ogólnej miałam już takie zajęcia, natomiast one są bardzo przyjemne, zabieg jest bardzo relaksujący i stwierdziłam, że po prostu muszę jechać na te zajęcia i muszę Was zabrać ze sobą. Przy okazji chciałam Wam pokazać też, jak wygląda moja twarz dzień po mezoterapii mikroigłowej. Tak jak mówiłam, to nie był jakiś mocny wysuw igieł, więc ja nie jestem jakoś bardzo mocno poharatana. No, nałożyłam też makijaż, nałożyłam grubą warstwę kremu z filtrem. Pamiętajcie o tym zawsze, zwłaszcza że teraz wiosna się zaczyna i trzeba o tą skórę dbać. Jeżeli stosujecie kwasy, retinol na co dzień, no to uważajcie teraz, jak wyjdzie słońce, takie pierwsze wiosenne, to może też wyjść taka lekka kaszka na twarzy, takie podrażnienie, czerwone kropeczki tutaj z takim płynem, więc uważajcie na to, by Was nie poparzyło, nie podrażniło. No oczywiście możecie dalej kwasy i retinole stosować cały rok, tylko chodzi o to, żeby się dobrze zabezpieczyć.
Midnight. You whip up my appetite.
Don't leave me here high and dry.
My już jesteśmy po wykładzie, dowiedziałyśmy się, jakie substancje aktywne są popularne właśnie w takiej pielęgnacji koreańskiej i przechodzimy teraz do praktyki, także czeka nas pełen relaks. To już chyba tradycja. Znowu dzisiaj jemy sushi. Jezu, jestem taka głodna, że już to słychać, jaka mi burczy w brzuchu. Ja już jestem po zajęciach. Zajęcia się dla mnie zakończyły w taki bardzo przyjemny sposób, ponieważ na mnie był wykonywany już później ten zabieg. 10-etapowa pielęgnacja koreańska. Czy to ma sens? Słuchajcie, to ma sens, jeżeli faktycznie używa się kosmetyków dedykowanych do tej koreańskiej pielęgnacji, bo jeżeli używamy jakichś gęstych, tłustych, takich mocno okluzyjnych produktów, no to te 10 produktów będzie sprawiało, że nasza twarz po prostu będzie rosła. Później jak nałożymy na to makijaż, no to się wszystko zważy i wówczas nie ma to sensu. Więc faktycznie te koreańskie produkty są takie bardzo delikatne, jak jakieś toniki właśnie, serum, esencje, one są wszystkie takie właśnie bardzo delikatne, leciutkie. I no nie byłabym sobą, gdybym sobie czegoś tutaj u tej pani nie zakupiła, bo była też taka możliwość na szczęście. Same oczywiście o to panią dopytywałyśmy, to nie jest tak, że ta pani tu przyszła nam coś sprzedawać. Pierwsza rzecz, którą sobie kupiłam, to taki podkład w kremie. Później Wam pokażę na przebitce, jak on dokładnie wygląda. I to jest taki podkład, który ma rozświetlać, liftingować, działać przeciwzmarszczkowo i dodatkowo, jak to koreańskie produkty, ma filtr 50. Także coś fajnego będziemy testować.
Druga rzecz to jest taki klasyk właśnie w koreańskiej pielęgnacji, a więc oliwki do zmywania makijażu. Ja zwykle używałam tego masełka z Bandi albo z Dr. Skin Clinic. Skończyło mi się, więc wzięłam sobie właśnie tą oliwkę oczyszczającą do skóry suchej i delikatnej. I co my tu mamy? Co my tu mamy? Mamy tutaj nagietek, centella azjatycka, olejek jojoba, jojoba, oliwa z oliwek, olej z winogron, olejek arganowy, olejek z róży adamaszkowej i olejek z czarnej podeszwy. <laughs> Sorry, ale przez to, że mam aparat, to po prostu dziwnie mówię. Olejek z czarnej porzeczki. To jest druga rzecz. Tutaj ta maska z marki Storyderm. To jest taka maska w płachcie, więc za jakiś czas sobie na pewno zrobię. I mamy też peeling enzymatyczny w pudrze. To jest taki peeling, który możemy naprawdę dosyć często używać. Natomiast ja, jak wiecie, nie lubię się za często złuszczać, moja skóra też tego nie lubi, więc raz na tydzień taki peeling enzymatyczny sobie wykonam, poza tym, co oczywiście sobie robię jeszcze w domu. Ten peeling enzymatyczny jest w pudrze, słuchajcie. Dajemy go na rączkę tutaj, teraz Wam pokażę. Widzicie? On jest w pudrze i musimy do tego dodać wody i dopiero wtedy nakładamy na twarz. I ostatnim produktem, czy to już wszystko? To już wszystko. A nie, jeszcze słuchajcie, mam krem kolagenowy. Ja już mam mnóstwo kremów w ostatnim czasie i po prostu chyba kupiłam wszystkie tak samo z Esgena. Ale ja nie mogę się powstrzymać, więc kupiłam sobie do testów ten krem. On ma świetną konsystencję, taki dosyć gęsty, ale lekki. Nie wiem, jak to opisać. Taki mus. To jest taki mus. No więc co? Będziemy testować, zobaczymy sobie, jak te koreańskie produkty się sprawdzają. Zresztą ja uwielbiam kosmetyki, więc ja muszę się troszeczkę hamować. Teraz tak naprawdę kończymy tego vloga, bo już wcześniej miałam go skończyć, ale chciałam Wam pokazać dzisiejszy dzień. I co? Widzimy się w kolejnym filmie. Dajcie znać, czy stosujecie pielęgnację koreańską, czy jakieś konkretne produkty uważacie za warte uwagi. Do zobaczenia, cześć!